O, jak młodzież pięknie wyszła. Prawie skończyłem nagrywać filmik, gdzie tam prezentuję gołąbki rozpłodowe do sprzedania, a także lotniczki po 10-11 konkursów, po 20 konkursów za 2 lata zlikwidowanej hodowli. Są takie gołębie do nabycia, przywiozłem. No i tych gołębi zlikwidowanych hodowli niestety będzie w przyszłości więcej. Ileś tam osób, kolegów zwraca się z prośbą, że likwidują. Także no, mam tam okazję, to coś tam przejrzałem, coś przywiozłem. O takie gołębie po 10-11 konkursów, po 20 za 2 lata, roczniaki z 8-9 konkursami. No są do sprzedania zlikwidowanych hodowli, gdyby ktoś był zainteresowany, czy tutaj młotkami późnymi, to kontakt 513 812 854. Będzie obszerniejszy filmik z gołębiami do sprzedaży z rozpłodu. Zapraszam do oglądania. No a tutaj młode po moich najlepszych gołębiach. Młode po moich najlepszych gołębiach. Pięknie się wychowały. Młódki poszczepione. Być może jak ktoś by chciał współpracę w sprawie WG zimowych, to właśnie takie młódki na WG zimowe też się nadają. To być może coś z nich polata na zimowych WG, żeby było na co popatrzeć. Także wszystkie wersje są możliwe. Także chętnych tu do kontaktu zapraszam. O, tam moja rozwalona młodzież, która nie poszła na lot, nie musi się męczyć, bo się rozpruła z drugiego lotu i na razie nie jest koszowana. Tak to tutaj wygląda. Idę szykować zegar, bo dzisiaj lot konkursowy. Zapraszam na relację z tego lotu konkursowego. Wrzucę tam, jak się uda coś nagrać. O, któryś tu chyba coś nogę rozwalił, bo widzę jakaś krew na półce. No też się tak czasami zdarza, gdzieś zahaczy o te siatki. No tu już nawet kiedyś mi gołą nóżkę wykręcił. No różnie, wciśnie, jest jakiś wypadek, różnie się to zdarza. Ale młode, młode fajne. Na starych obrączkach też po rozpłodzie młodziaczki. No. Także różne tutaj gołąbki są dostępne ode mnie, także od kolegów, od tam mistrzów oddziału, okręgu, którzy za moim pośrednictwem mogą, na moim pośrednictwem można u nich nabyć gołąbki. Jakby ktoś chciał, to mogę pomóc w wyborze i myślę, że w fajnej cenie gołąbki zaoferować.